Na początku poprzedniej dekady wyglądało, że jesteśmy u progu prawdziwej rewolucji. Powstały wtedy dwa głośne startupy, Planetary Resources oraz Deep Space Industries, twierdzące, że górnictwo kosmiczne jest już na wyciągnięcie ręki. Pozaziemskie zasoby były obietnicą nie tylko ogromnych zysków, miały też pomóc w zachowaniu naszej planety w jako takim stanie ekologicznym. Wydobywanie surowców dewastuje przecież ogromne połacie Ziemi. Górnictwo kosmiczne miało być też jednym z kluczy otwierających nam drzwi do kolejnej wielkiej cywilizacyjnej przygody, czyli kolonizacji Układu Słonecznego. Przecież bez wykorzystania zasobów księżycowych czy marsjańskich nie ma co liczyć, że stworzymy tam stałe bazy, o koloniach nawet nie wspominając. Wśród osób inwestujących we wspomniane firmy byli miliarderzy z Krzemowej Doliny, m.in. twórcy Google, wszędobylski Richard Branson, był też reżyser James Cameron, a oprócz tego wielu poważnych bankowców, a nawet całe państwo, konkretnie europejski Luksemburg. Niewiele później część państw zaczęła uchwalać ustawy legalizujące taką kosmiczno-górniczą działalność. Amerykański prezydent Barack Obama zrobił to jeszcze w 2015 roku. Niedługo potem zrobili to włodarze wspomnianego, bardzo ambitnego po dziś dzień na tym polu Luksemburga. Przez media przetoczyła się też wtedy bardzo optymistyczna w wydźwięku fala wywiadów z osobami zajmującymi się kosmosem, nauką czy technologiami, której odzew był mniej więcej taki, że jeżeli mamy gdzieś szukać kandydatów na dolarowych tryliarderów, to właśnie wśród kosmicznych górników. Wspominał o tym choćby znany astrofizyk, popularyzator nauki i kosmosu Neil deGrasse Tyson. Dekadę później na liście tego, co udało nam się wydobyć i przywieźć z kosmosu tutaj na Ziemię, wciąż są tylko bardzo niewielkie ilości materiałów zebranych przez horrendalnie drogie misje naukowe. Ostatnio udało się to Chińczykom. Ich lądownik Chang'e 6 zebrał i odesłał na Ziemię około 2 kg księżycowego regolitu. Oczywiście żadnej misji tego typu nawet najwięksi optymiści nie określają mianem misji górniczej. Planetary Resources, Deep Space Industries, te firmy już nie istnieją. Po tym, jak stanęły przed widmem bankructwa, zostały sprzedane, a nowi właściciele nie podjęli się kontynuacji ich ambitnych planów, zadawalając się przejęciem opracowanych przez nie technologii.